Kolejne przestępstwa, które występują obok handlu ludźmi, to są przestępstwa zwane stręczycielstwem i sutenerstwem. Przestępstwa określone w artykule dwieście cztery. Istotą tych przestępstw jest uzyskiwanie określonych korzyści majątkowych, materialnych przez sprawców. Stręczycielstwo polega na tym, że sprawca działa w określonym celu, oczywiście w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, nakłania inną osobę do uprawiania prostytucji lub jej to ułatwia. Zagrożenie mamy od trzech miesięcy do lat pięciu, ale już sutenerstwo polega na czerpaniu z korzyści majątkowych z uprawiania prostytucji przez inną osobę. W przypadku, proszę Państwa, wszystkich grup przestępczych, które zajmują się handlem ludźmi, to przestępstwo, jeżeli chodzi o obszar wykorzystywania seksualnego ofiar, jest to przestępstwo, które zawsze też występuje obok dopuszczenia się handlu ludźmi.